Niebiański dar. Potężna modlitwa do anioła Abundio. Dziś zdradzę Ci niezwykły sekret, niebiański dar, który może radykalnie odmienić Twoje życie finansowe. Czy marzyłeś kiedyś o wygranej na loterii, życiu w obfitości i bogactwie, bez zmartwień finansowych? Cóż, dzisiaj jest Twój szczęśliwy dzień. Przygotuj się na odkrycie mocy sekretna modlitwa do anioła Abundio, starożytne wezwanie, które przynosiło szczęście i dobrobyt tym, którzy odmawiali je z wiarą. Jeśli będziesz dokładnie postępował zgodnie z instrukcjami i powtarzał tę modlitwę całym sercem, możesz doświadczyć przełomu finansowego jak nigdy dotąd. Czy jesteś gotowy na otrzymanie boskich błogosławieństw? Szukaj więc dalej i daj się prowadzić złotemu światłu obfitości. O, chwalebny aniele Abundio, boski posłańcu obfitości i dobrobytu. Z otwartym sercem i pełną nadziei zwracam się do Was w tę świętą noc. Oświeć moją ścieżkę swoim złotym światłem, napełnij moje serce swoją nieskończoną hojnością. W tę gwiaździstą noc, gdy zasłona między światami staje się cienka, czuję Twoją eteryczną obecność, Abundio, jak powiew niebiańskiego wiatru. Twoje złote skrzydła dotykają mojej duszy, budząc we mnie uśpione pragnienia. Marzenia o życiu pełnym obfitości i niekończących się radości. O Abundio, która przynosisz bogactwa z Królestwa Celestialnego, wysłuchaj mojej pokornej modlitwy. Niech wiatr fortuny wieje w moją stronę, niech Twoje błogosławieństwa spłyną na mnie jak deszcz złota. Niech każda kropla tego boskiego deszczu zamieni się w szansę. W nasionach dobrobytu, które kiełkują na żyznej glebie mojego istnienia. Czuję Twoją moc, Abundio, przepływającą przeze mnie jak złota rzeka. Zabierając moje zmartwienia, zmywając moje lęki. Z każdym oddechem wdycham Twoją esencję obfitości. I z każdym wydechem uwalniam łańcuchy niedoboru, które mnie spętały. O aniele złotego światła, szepcz mi liczby, które zmieniają przeznaczenie. Liczby pobłogosławione Twoją ręką, liczby, które prowadzą mnie do zwycięstwa i radości. Niech te święte liczby wyryją się w moim umyśle. Prowadź mnie przez labirynt życia do ukrytych skarbów. Widzę te liczby tańczące przed moimi zamkniętymi oczami. Tworząc konstelacje możliwości, mapy w kierunku niezbadanych bogactw. Każda cyfra to krok na złotej ścieżce, którą dla mnie wytyczyłeś. Ścieżkę prowadzącą na wyżyny sukcesu, których nigdy wcześniej nie osiągnięto. Napełnij mnie swoją obfitością, przemień moje życie w rzekę bogactw. Abym mógł żyć bez zmartwień, z lekkim sercem i spokojną duszą.
Niech ta rzeka nigdy nie wyschnie, lecz będzie płynęła wiecznie. Odżywia mnie krystaliczną wodą nieskończonego dobrobytu. Czuję Twoją obecność, Abundio, jak złoty płaszcz, który mnie otula. Chroniąc mnie przed burzami życia, izolując mnie od mroźnych wiatrów niedoboru. W tych niebiańskich objęciach znajduję ukojenie i bezpieczeństwo. Pewność, że pod Twoim przewodnictwem nigdy niczego mi nie zabraknie. O Abundio, szafarko boskich skarbów, z całego serca Cię proszę. Pobłogosław moje marzenia, prowadź moją rękę i serce ku szczęściu i pomyślności. Niech spełnią się moje najśmielsze marzenia pod Twoim życzliwym wpływem. Niech każde moje pragnienie znajdzie spełnienie w Twoim królestwie obfitości. Widzę przede mną otwarte drzwi do Twojego królestwa. Odkrywanie ogromnych skarbów przekraczających wyobraźnię. Błyszczące złote monety, cenne klejnoty, które świecą własnym światłem. I wiele cenniejszych bogactw, zdrowie, miłość, szczęście w nieograniczonych ilościach. Abundio, Ty, która znasz tajemnice wszechświata. Naucz mnie sztuki obfitości, pokaż, jak przyciągnąć dobrobyt. Niech stanę się kanałem Twojej boskiej hojności. Światło nadziei dla tych, którzy wciąż walczą w ciemnościach niedoboru. Czuję, jak rezonuje we mnie moc Twoich słów. Starożytne zaklęcia bogactwa, które budzą moją boską esencję. Z każdą wypowiedzianą sylabą czuję, że moja więź z Tobą rośnie. I przez Ciebie, ze źródłem wszelkiej obfitości. O aniele obfitości, kształtuj mój umysł i ducha. Przemień mnie w żywy magnes zapewniający dobrobyt. Niech moje myśli zawsze będą skupione na obfitości. Moje słowa są pieśnią wdzięczności za bogactwa, które już posiadam. Widzę siebie spacerującego po ulicach wyłożonych złotem. Każdy mój krok pozostawia ślad światła. Moje ręce są pełne prezentów, którymi chcę się podzielić ze światem. Moje serce jest skrzynią skarbów przepełnioną miłością i współczuciem. Abundio, Ty, która rządzisz cyklami fortuny. Obróć koło losu na moją korzyść. Niech każdy punkt zwrotny przybliża mnie do realizacji moich marzeń. Każda przeszkoda okazuje się odskocznią na jeszcze wyższy poziom. Czuję, jak Twoja moc przepływa przeze mnie jak boski prąd. Ładuje każdą komórkę mojego ciała energią dobrobytu. Moje oczy lśnią Twoim złotym blaskiem. W moim głosie rozbrzmiewa autorytet kogoś, kto wie, że jest błogosławiony. Aniele szczodrości, naucz mnie dawać z radością.
Ponieważ wiem, że sekret otrzymywania tkwi w dawaniu. Niech moje ręce będą zawsze otwarte, gotowe do dzielenia się. Moje serce jest studnią bez dna współczucia i altruizmu. Widzę przed sobą świetlaną przyszłość. Złota ścieżka wijąca się przez zielone pastwiska możliwości. Każdy krok na tej ścieżce przybliża mnie do mojej prawdziwej istoty. Do obfitości, która jest moim boskim prawem z urodzenia. Abundio, opiekunko niebiańskich skarbów. Otwórz moje oczy na ukryte bogactwa, które mnie otaczają. Obym widział złoto w sercu każdej osoby, którą spotkam. Diamenty mądrości ukryte w każdym doświadczeniu. Słyszę Twój krystaliczny śmiech odbijający się echem po całym wszechświecie. Melodia, która rozluźnia łańcuchy strachu i wątpliwości. Z każdą nutą czuję, że moja pewność siebie rośnie. Pewność, że pod Twoim przewodnictwem wszystko jest możliwe. O aniele bogactwa, pomaluj moje życie kolorami bogactwa. Niech każdy dzień będzie arcydziełem obfitości i radości. Przemień puste płótna moich dni w błyszczące gabeliny, utkane ze złotych nici możliwości i srebra spełnienia. Widzę siebie siedzącego na niebiańskiej uczcie. Stół zastawiony ze wszystkimi możliwymi rozkoszami. Kielich mojego życia przepełniony boskim nektarem. Każdy łyk napełnia mnie nową energią i witalnością. Abundio, mistrzu kosmicznej alchemii. Naucz mnie przemieniać ołów moich lęków w złoto odwagi. Abym każde wyzwanie postrzegał jako szansę na rozwój. W każdej stracie ziarno jeszcze większego zysku. Zanim przejdziesz dalej, jeśli podoba Ci się ta treść, zasubskrybuj, skomentuj i zostaw lajka. Ma to fundamentalne znaczenie dla naszego kanału. Pomaga nam rozwijać się i rozpowszechniać nasze treści. Dziękuję! Czuję na sobie ciężar Twoich błogosławieństw. Nie ciężar, ale skrzydła, które wznoszą mnie na nowe wyżyny. Z każdym machnięciem skrzydeł wznoszę się ponad ziemskie ograniczenia. Do krainy nieskończonych możliwości i nieograniczonego dobrobytu. O aniele fortuny, rzuć kostką losu na moją korzyść. Niech każdy rzut ujawni zwycięskie kombinacje. Przekształć grę życia w symfonię zwycięstw. Każda chwila to święto sukcesu i obfitości.
Widzę bujny ogród kwitnący na pustyni mojego życia. Każdy kwiat jest symbolem otrzymanego błogosławieństwa. Powietrze jest słodkie od zapachu sukcesu. Żyzna gleba nieskończonych możliwości. Abundio, strażniczko tajemnic wszechświata. Szepnij mi magiczne słowa, które otwierają drzwi do bogactwa. Niech te święte słowa rozbrzmiewają w moim sercu. Mantra dobrobytu, która kieruje każdą moją myślą i działaniem. Czuję, że moc tych słów wibruje w każdym włóknie mojej istoty. Przebudzenie uśpionych zdolności, ukrytych talentów. Z każdym powtórzeniem czuję się silniejsza, pewniejsza. Bardziej w zgodzie z kosmicznym przepływem obfitości. Aniele opatrzności, wyciągnij nade mną swą opiekuńczą dłoń. Prowadź mnie przez wzburzone wody niepewności. Niech z ufnością kroczę nawet w dolinie cienia. Wiedząc, że Twoje złote światło zawsze oświetla moją ścieżkę. Widzę, jak materializują się przede mną złote mosty. Łączenie teraźniejszości z przyszłością nieskończonych możliwości. Każdy krok na tych mostach przybliża mnie do moich marzeń. Każda przeprawa jest zwycięstwem nad strachem i wątpliwościami. Abundio, pani kosmicznych cykli. Zsynchronizuj bicie mojego serca z rytmem wszechświata. Obym tańczył w doskonałej harmonii z siłami stworzenia. Moje ciało, umysł i duch to doskonały kanał dla boskiej energii. Czuję tę kosmiczną synchronizację w każdej komórce. Fala energii, która przeze mnie przechodzi, oczyszcza mnie, podnosi na duchu. Z każdym oddechem wdycham Twoją esencję głębiej. I z każdym wydechem uwalniam to, co mi już nie służy. O aniele przemiany, uformuj moją rzeczywistość jak miękki wosk. Modeluj to według boskich planów, jakie masz dla mnie. Niech każda zmiana będzie krokiem w kierunku lepszej wersji siebie. Każda transformacja jest szansą na rozwój i ekspansję. Widzę swoje życie jako ogromne pole możliwości. Każde zasiane ziarno jest potencjalnym skarbem do odkrycia. Pod Twoim życzliwym spojrzeniem te nasiona kiełkują i kwitną. Przekształcenie pola w ogród niebiańskich rozkoszy. Abundio, mistrzu manifestu. Naucz mnie sztuki przekształcania myśli w namacalną rzeczywistość. Niech moje najśmielsze wizje nabiorą kształtu w świecie materialnym. Niech moje najśmielsze marzenia staną się moją nową normalnością. Czuję przepływającą przeze mnie twórczą moc. Potok boskiej energii, który kształtuje rzeczywistość zgodnie z moimi pragnieniami. Z każdą myślą, z każdym słowem, z każdym czynem.
Tworzę świat obfitości, radości i nieskończonych możliwości. Aniele oświecenia, rozpal płomień mądrości w moim sercu. Obym wyraźnie widział drogę do mojego najwyższego celu. Rozświetl ciemne zakamarki mojego umysłu swoim złotym światłem. Odkryj ukryte skarby mojej nieśmiertelnej duszy. Widzę, jak ten płomień rośnie i rozszerza się, aż stanie się latarnią morską oświetlającą nie tylko moje życie, ale także wszystkich, których spotykam na swojej drodze. Moje wewnętrzne światło, odbicie Twojej boskiej chwały. Abundio, strażniku kronik Akaszy, otwórz przede mną strony księgi mojego życia. Obym jasno odczytał moje boskie przeznaczenie i zrozumieć wyjątkową rolę, do której jestem powołany. Czuję, jak mądrość wieków przepływa przeze mnie. Starożytna wiedza, która budzi uśpione wspomnienia. Z każdym odkryciem czuję się coraz bardziej połączona z całością. Bardziej świadomy swojego miejsca w wielkim kosmicznym planie. O aniele wolności, rozerwij łańcuchy, które mnie krępują. Uwolnij mojego ducha, aby wzniósł się na wyżyny, których nigdy wcześniej nie osiągnął. Obym wzniósł się ponad ograniczenia świata materialnego. I tańcz wśród gwiazd w nieskończonej krainie możliwości. Widzę, jak te łańcuchy rozpuszczają się jak mgła na słońcu. Każde zerwane ogniwo jest krokiem w kierunku prawdziwej wolności. Czuję się lekka, wolna, pełna niepohamowanej radości. Gotowy do eksploracji rozległych krain istnienia. Abundio, mistrzu kosmicznej równowagi. Naucz mnie równoważyć dawanie i otrzymywanie, działanie i odpoczynek. Niech płynę z wdziękiem pomiędzy przeciwieństwami życia. Znalezienie harmonii w idealnym centrum każdego doświadczenia. Czuję, że równowaga ustanawia się w każdym aspekcie mojej istoty. Poczucie spokoju i kompletności, które przenika każdą komórkę. Już nie walcząc, ale w doskonałej harmonii z biegiem życia. Z wdziękiem tańczę kosmiczny taniec istnienia. Aniele radości, napełnij moje serce szczęściem. Niech moje życie będzie nieustannym świętowaniem Bożej obfitości. Przemień każdą łzę w perłę mądrości. Każdy śmiech w pieśni pochwalnej za Twoje nieskończone błogosławieństwa.
Widzę tęczę pozytywnych emocji malującą niebo mojego życia. Każdy kolor to inny odcień radości i wdzięczności. Moje serce, kalejdoskop wspaniałych przeżyć. Odzwierciedla piękno i bogactwo wszechświata w nieskończonych kombinacjach. Abundio, tkaczko przeznaczenia. Wpleć nici mojego życia w gobelin boskiego blasku. Aby każde wydarzenie, każde spotkanie, każde doświadczenie niech będzie idealnym węzłem w kosmicznym projekcie, który tworzysz. Czuję Twoje boskie dłonie kierujące ruchami mojego życia. Każdy wybór, każda decyzja jest częścią większego planu. Z ufnością oddaję się biegowi przeznaczenia, wiedząc, że pod Twoim przewodnictwem wszystko służy mojemu najwyższemu dobru. Aniele uzdrowienia, wylej na mnie swój boski balsam. Ulecz rany mojego ciała, umysłu i ducha. Niech każda komórka mojej istoty wibruje zdrowiem i witalnością. Niech każda myśl będzie ziarnem uzdrowienia i odnowy. Widzę tę uzdrawiającą energię przepływającą przeze mnie jak płynne światło. Zmycie wszelkich śladów chorób, stresu i braku równowagi. Czuję się odrodzony, ożywiony, pełen nowych sił. Gotowy stawić czoła życiu z nową energią i entuzjazmem. Amen.